Merkury w Byku stoi w kwadraturze do Plutona w Wodniku. To silne tło tej pełni. To trudne rozmowy, napięcia w komunikacji, próby manipulacji i kontroli. To też wybuchy emocji, zazdrości. <laughs> Niezwykle ciekawe jest to, że właśnie mówiąc o tej kwadraturze, na zewnątrz zauważyłam, że rozpoczyna się burza. <laughs> Czy to sygnał? Pewnie tak. Sygnał, że powinniśmy szczególnie zwrócić uwagę na tą kwadraturę. Zarówno ja, nagrywając to, pewnie tutaj jakieś szykuje się dla mnie napięcie, ale również dla Was słuchających tego, więc bacznie wszyscy obserwujmy to napięcie między Merkurym a Plutonem w tym czasie. Może usłyszymy w tym czasie jakąś prawdę, która nas zaboli, a może uda nam się powiedzieć coś, co uwolni nagromadzone emocje. Tak jak w tej chwili uwalnia się ta burzowa energia. Pewnie słyszycie to w tle. A może to sygnał, że mamy zacząć myśleć inaczej, rozumieć inaczej, wyjść poza to, co znamy i stworzyć przestrzeń bardziej świeżej energii, świeżego, naenergetyzowanego połączeniem między niebem a ziemią. Warto w tym czasie pamiętać, że nie wszystko trzeba mówić od razu, nie trzeba wszystkiego wiedzieć od razu, ale to, co czujemy, że musimy wypowiedzieć w tym czasie, warto powiedzieć z odwagą.